Dobra, ja też live robię na tego na YouTube.
Nie ma. Ej, nie ma. Nie ma go chłopa na radio.
Co?
Na radiu. Nie wiem.
Dobra, ja robię na, na YouTube live'a.
Dobra. E, nie rób mi za Ja. Walę loga.
Dobra jest.
Ej, nie ma.
Ale opóźnienie.
Dobra. Sorry za caps locka. Panowie. No nie. Ej, zbugowałem się, co jest?
Czemu? Jakim cudem?
No.
Co?
No, że... Nie muszę klikać W, żeby chodzić, nie? Jakby weź mnie za, zablokuj. O, dobra. Kto robi tego live na ety Bobem wbił? Nikt robi. Bytów 9...
Robi, robi, robi.
Tak. Bytów 9...
Jadymy.
<clears throat> Bytów 9, 9, 8, 22, yy, powrót do koszar.
Ej, Mi zwolnisz, wolnisz mi ogłoszenie na media? Z live'a na YouTube?
Walne.
To jak coś, to wyszukaj sobie kanał Brzozów, podłoga wy, podłoga obiektywie.
Jak, jak co, to weź mi po prostu daj live y, tego, dobra?
No to, to czekaj chwilę.
Pierwszy dzień. mm,
Ej, um, bo mis, bo to nie jest przydział na całą zmianę, że ty jesteś dowódcą zastępu, nie?
Nie.
No nie. Bytów 9, 9, 8, 22 e, w koszarach.
Mm, No spoko.
A gdzie ty byłeś tą 25? Ty dopiero wróciłeś?
Kierowanie. Dokładnie.
W sensie?
Nic, po drodze powalone drzewo.
A, okej, okej.
To mogłeś mu na radiu zgłaszać, nie?
Dobra, ja, ja jadę.
Nie ma SKKP, ale już będzie zaraz.
Co my tu mamy?
Bramy można zamykać.
Co się stało z tym kładem?
A co się miało stać?
No bo jest jakby...
A. Jest co ciekawego?
Co się stało z tym kładem? Y, Nie mogę wejść do gry, bo mnie od razu wywala. Musisz być zweryfikowany, aż być zweryfikowany.
Jak coś, to masz na PV link, wyślij na to.
Ej, mi, ej, mi, daj mi na następny mm, wyjazd, e, daj mi na dowódcę zastępu, dobra?
Okej. Okej. Mm.
Mm.
Drogowy, gdzie ty jedziesz?
Nigdzie.
O, coś na formatce przyszło widzę.
Ej, mi weź tego, bo ty napisałeś plus, plus zapraszam na live na TikToku.
No tak.
No.
Y. Serio?
No. Czy ty tak stoisz jak nie wiem, jak widły w gnoju, siadaj.
No, y, ty. Ej, mogę iść na ten?
Mogę siąść na dupie.
No. E, nie.
Y, ty. A, myślałem, że coś się dzieje. Nie ma. Czemu mnie z gry wywala? Bo musi być zweryfikowany. A żeby być zweryfikowany, to musisz yy, mm, wejść na Discorda.
Byś na DC.
Ciekawe, kiedy bota naprawią na godzinę.
Zajebiste zgłoszenie. Chłopak w PDOZ wali głową o ścianę.
Pokaż. No i git. Kurde, ale sobie zrobiłem screena. Siema. Mogę odrzucić, nie? No.
Nie.
No to przyjmuję, jedziemy.
Jestem. Mhm.
Sio.
To do mnie było czy do niego? Bo nie wiem.
Do niego.
A.
Ty jesteś sekcyjnym? Od kiedy ty jesteś?
To.
Mm, Pmykowicz V2.
Makowicz.
No ja zawsze byłem.
O was.
Pierwszy raz to
O, to co dwa?
Pięć. No fajnie, bo nie dysponujemy.
By się coś powiedzieli, czy co?
Nie.
Nie. Dwa zastępy.
Do czego?
Nie, nie, bomba, nie, nie. 25 wystarczy. Bo to tam nie ma tak jakoś tak ogromne.
O, to ja idę sobie.
Dlatego, tego form. Jedziesz? Tego fo- formozowski na łowę.
A gdzie jedziemy?
Get the fuck out.
Get the fuck out.
A gdzie jedziemy? Na co?
Otwieram blamę.
Na burę.
Na co?
Na Orlen naprzeciwko Orlenu.
A co się dzieje?
Jazda, zamknę wam bramę.
A, dobra.
Zamykaj.
Formatka? Czy ludzie?
Ludzie.
Formatka, formatka.
Bytów 98, 25, wjazd do zdarzenia.
Ja mi przypominam. Ja mi przypominam, że ty musisz później z te, to co na Orlenie było, musisz pisać raport, nie?
Wiem.
No.
Piszę.
Nie słyszę.
Jaka gra BTPRP, jak dołączyć, musisz być na Discordzie i się zweryfikować. O.
Bytów 98, 25 na miejscu, siły i środki wystarczające.
E, mały pożar.
Dobra, to bu- dawacie, budujcie rotę pierwszą, gaśniczą.
To dawaj ty LSN-kę.
Nie lesenkę.
Lenie główne, lenie gaśniczy.
Ja, ja dzisiaj to robiłem na LSN-ce.
No to to dzisiaj, ale to było wcześniej, a teraz robimy na głównej, na gaśniczej.
Tylko na godzinę. No spoko.
Dawaj, no chodź.
Misja tak się rozwija, no ale dobra.
Dobra, przecież... Nie ma sensu. E, st- A ty jesteś Karot czy Daria? Dobra. E, Karot dla e, Stoper pierwszy.
Kara, zgłasza się.
E, rozpoczęcie działań e, gaśniczych. Będziemy, od razu mówię, będziemy potrzebowali wideł plus kamery termowizyjnej.
Przyjął.
Weź.
Nie wiem, czy widzisz, ale jestem na działaniach.
Nie widzę.
Zaraz wam widły doniosę. Na razie weźcie to przygaście delikatnie. Za chwilę sprawdzimy kamerą i porozrzucamy to jeszcze widłami.
Przyjąłem. Tak poza tym. Ej, a Odo? A, dobra, sorry.
Ja idę po KT.
No dobra. Nie, nie, my się nie możemy rozdzielać. Myślę, że to ten.
No tak.
No nie możecie się.
Stoper pierwszy dla Karo.
No to
e, Karo dla stoper pierwszego. Stopera pierwszego.
Zgłaszacie.
E, Zakończenie działań, ale będziemy potrzebowali jeszcze tutaj właśnie kamery termowizyjnej. Jakbyś podał.
Już podchodzę, sprawdzę to.
I przelejemy sobie od razu. Jak dołączyć? Discorda musisz mieć. Sprawdza kamera.
Dołączyć normalnie.
GDC? Masz tą stronę internetową.
Nie chcę.
internetową.
O! Chłopaki, jeszcze coś na tej kamerze widać, weźcie to jeszcze polejcie.
Dobra. Mm. Gdzie ty to dokładnie masz?
Ju. Jeszcze coś widać. Jeszcze polejcie.
Ojej. Ej, w ogóle to ja nie mogę się ruszać, nie? Kurde, no. Pozdro.
Mm, Ewidentnie gdzieś macie tutaj w tym miejscu, tu, tu, tu trzeba poleć.
Ej, no. No dawaj.
Jeszcze coś jest. Tutaj.
O!
O, dobra.
E, PSP dla e, KPP goście.
Udamy.
Głos? O, zgłaszam.
E, Potrzebuję tutaj e, na cele w, e, na komendzie po prostu pan tutaj ma jakieś zaburzenia, zaburzenia psychiczne, pogotowie niedostępne, wali sobie głową e, o ścianę. No potrzebujemy tutaj pierwszej pomocy, ma głowę rozwaloną.
A co ja mam mu zrobić? No przecież nie, nie mam lekarza.
Dobra, udamy się.
Dzięki.
Betuchownie zgłaszam gotowość bojową.
Prawidłowo.
Ej, na formatce to mieliśmy.
Bytów 998 25 przekierowanie na kom PP w celu udzielenia pomocy medycznej. Dziękuję.
E, my mieliśmy, ale my mieliśmy e, osoba, która wali sobie ścianą w głowę, a nie mieliśmy do osoby, która jest zaburzona psychicznie.
Ej, my to mieliśmy.
Idziemy udzielić pomocy medycznej. Prawdopodobnie jeśli wali łeb o ścianę, to prawdopodobnie ma rozwalony łeb, więc idziemy sprawdzić.
No.
Udzielimy pierwszej pomocy, znaczy kwalifikowanej i zobaczymy co i jak. Ja wam otworzę, wiecie.
Gdzie to?
Dobra, bierzcie R1, podejdziemy, zobaczymy.
Mis weźmiesz? Ty? Dobra.
Wezmę. Ja Ratola mam.
Chyba deski nie trzeba, więc chodź.
A ten już do nas z taserem, nie?
Dobra, wchodzić.
Dobra, jedna rota.
A co to za jakieś nowe osoby na służbie?
Dobra.
Jakie nowe osoby?
Dobra, sprawdźcie go. Zróbcie mu razówkę.
No nowe.
Sprawdźcie jego głowę, jeśli się bił głową.
Dobra, y, z- Borys, zrób mu y, ten. Mm, urazówkę.
Dobra. Uraz.
A i wywiad zróbcie mniej więcej jako tako, żeby wiedział, o chuj chodzi.
Tak. Urazówkę, dobra. Mm. Mm. Złamanie ko- czaszki, dobra, zajmij się tym.
No manifest.
Ym, e, I daj na pewno.
Dobra.
Czekaj.
Ja się zajmę kończyną.
Stabilizujcie mu nogę szyną.
Nogę sobie samemu zło- zezwól na chwilę.
Sprawdźcie, czy głowa nie krwawi.
E, co napisał na dół, jak było ten? Jak pytałem się, czy źrenice reagują.
Nic.
A, psz. Nieźle.
Dobra. Pójdę po perk.
Dobra, zajmij się czaszką, ja się zajmę nogą, bo on ma mm, też złamanie lewej kończyny.
No.
Co mówisz, że co mam zrobić?
Mm, No, ty czaszką się zajmij, a ja nogą.
Czekajcie, bo to aperka tu się przyda.
No jedzie już. Przyjechali.
Dobra, ZRM-ka przyjechała i go pewnie przejmie. Jeśli nie będzie chciał pomocy, to się zwijamy.
Nie wiem, do nas czy nie do nas.
Do nas, do nas jest. Weź, jak chcesz wychodź. Słyszeliście mu tą nogę?
Otwórz. Tak. Ma, ma ustabilizowanie.
Dobra, usztywniona. Kit, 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 kit.
Osiem. Nie idziemy na ITO.
Ktoś tam krzyczy z celi chyba do nas.
Nie do nas.
Aha.
Dobra, czyli PRK się nie zajmie, tak czy co?
Na razie sobie poczekamy. Czy będzie chciał pomocy, czy nie. Bo to zależy od tego, nie? Jeśli będzie chciał pomocy, to mu pomożemy. Jeśli nie da sobie radę sam, to... To wracamy.
O kurde, a jakie drzwi fajne.
Drogowy wychodź stąd.
Dobra. Idziemy już.
Koniec.
Czekaj. Dobra, chodź, idziemy.
Jadymy?
Jak, jak ty sobie to otworzysz? Co?
Magia.
Co?
Ej, ty masz, jesteś na tym? Co jest?
Powiem ci tak, trzeba mieć szatańskie sztuczki. Dobra, wracamy.
Dobra, po prostu byłeś na tym, tak? Kiedyś?
No. Oni nie są zbyt mądrzy. Jeżeli jestem nadal na grupie tam.
No ale byłeś kiedyś KPP.
Tak.
To co KPP?
Siadaj. 998 bytów, zgłosie, znaczy tfu, 998 bytów, 25 powrót na kosz, y, powrót do kosza.
A w ogóle, nie? Jak już jesteśmy przy takich aresztowych wezwaniach, to u mnie na pobliskiej wiosce było takie coś, że ziomek na, że policja odwoziła ziomka na izbę wytrzeźwień i im się e, kajdanki e, zablokowały i musieli mm, OSP pobliskie zadysponować. Żeby mm, no jakby rozcięli te kajdanki.
Przerwało cię.
Bytów 998, 25 na koszarach. Poproszę bramę.
E, tej, panowie. E, dobra, czekajcie.
Ej, Miss, ile masz osób na live? Bo ja cały czas zero.
15?
O kurna, ja cały czas zero.
To mało.
No.
Ej, y, MZ może być jako lokalna, nie? Znaczy średnia y, do tego, jak tam było, jak byliśmy na tym C- y, CPN-ie.
Mhm.
Ale MZ, nie? To jest normalnie jako.
Co tutaj tu mamy? Czekaj, odsuń się, Majsik. Szybko jara się moje pole to odrzucić. Sorki, że się tutaj...
Nic dla nas.
Mm.
Oj, ale ja przegłos słyszę. Weźcie tam. Ej, y, dobra, po, potrzebuję skład, który był na tym. Y, na tym CPN-ie. Y, ile tam nas było? 22, kierowca Jan.
Jestem?
Y, Słuchajcie, ten zastęp 22. Kierowca Jan Doduszewski, dowódca Marcel Mis.
Drogowy!
Jan Drogowy, a sorry. E, przodownik roty pierwszej pan na ławie.